Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejne pyszne danie i tym daniem będzie ryba, to znaczy łosoś smażony i do tego łososia dołożę parę krewetek. Oczywiście może być dorsz. Jeżeli podajemy rybę w sosie, muszą być ości wyciągnięte. To proszę sprawdzić przed smażeniem. A więc tak się składa, że miałam kawałek łososia i pomyślałam sobie, że będzie za mało. A więc dołożyłam parę krewetek i pomyślałam sobie, zobaczę, co z tego wyjdzie. I że wyszło pyszne danie, błyskawiczne, można go podać z ryżem, z ziemniakami, jak również można zjeść z chlebem albo z bagietką. Jak sobie życzycie. Danie na każdą okazję. To znaczy na święta, na sobotę, na niedzielę, nawet po pracy. Przychodzicie, nastawiacie sobie ryż i w tym czasie robicie to danie. Będzie szybkie, smaczne. Dlatego zapraszam Was. Pokażę Wam, na co uważać, żeby nie wysuszyć tej ryby ani tych krewetek, bo jedno jak i drugie potrzebuje bardzo króciutko, krótkiego obsmażenia. Wtedy będzie smaczne. Oczywiście, jak Wam się spodoba to moje danie, jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. Zapraszam. Mam dwieście gramów krewetek i one już są obrane, czyli garnenem. I mam dwieście gramów łososia, dadzą czterysta gramów, na dwie, trzy osoby wystarczająco. Albo na dwa dni. Macie już na moim kanale różne opcje z warzywami. Dzisiaj zrobię Wam w tym sosie śmietankowym i Wam powiem, kochani, w piętnaście minut danie gotowe. Potrzebuję z pół łyżeczki soli, parę kropli soku z cytryny. To, co możemy dać jeszcze, to troszeczkę pieprzu czarnego. I tutaj mam pieprz z papryką, również prowansalskie i troszeczkę tymianku. Mieszam. Teraz sobie pokroję troszeczkę czosnek sobie pokroję. Możemy wycisnąć przez praskę. Poporcuję sobie w kawałki takie trochę grubsze tego łososia. Oczywiście jak była tu łuska, to trzeba zeskrobać, tak jak ja to zrobiłam. Mieszam jeszcze raz, żeby, żeby do wszystkich części doszły te przyprawy. Pokroję w plasterki, żeby się szybciej udusiło. Wtedy ten smak będzie jeszcze lepszy.
Kawałeczek pora, jak również marchewka. Nagrzewam patelnię i zobaczcie, kochani, mam, i mam tutaj masło klarowane. Daję łyżkę masła, tego klarowanego. Muszę go wykorzystać. Macie na moim kanale. I to, co ja najpierw smażę, to są najpierw ryba, to znaczy garnele i tego łososia, ponieważ ten czas smażenia jest podobny, około dwóch do trzech minut maksymalnie. I teraz już wrzucam tą rybę. Mieszam. Już się zarumieniło dwie minuty. I ściągam już. Dłużej nie trzeba. Krewetki również. Mogę dołożyć z pół łyżki masła, albo oliwy, albo oleju, na czym smażycie, kochani. Co lubicie, co używacie, możecie smalec. I teraz wrzucam już te warzywa, żeby to było smaczniejsze. I mieszam. Dołożę troszeczkę lubczyka. Teraz daję łyżkę mąki. I to wszystko zalewam śmietaną około dwieście mililitrów. I również ze sto mililitrów wody. I to mi się teraz tak długo dusi, aż marchewka będzie miękka. Przyprawiam, włożę na koniec to danie gotowe. Powinno się ugotować. Daję troszeczkę pieprzu ziołowego z pół łyżeczki. Czubryca również z pół łyżeczki. Pieprz czarny również z pół łyżeczki i z pół łyżeczki soli. Na koniec doprawię. Jak marchewka będzie już miękka, może być, nie, może być al dente, jak to w modzie teraz. Dołożę to, ponieważ tutaj te są jeszcze przyprawy. Potrzymam z minutkę i już mogę wyłączyć. Wrzucam już tą rybę. Zwiększam na dziewięć na minutę, żeby mi się zagotowało, bo więcej nie musi być. I od razu zmniejszam znowu na dwa, na minimum. Teraz mogę sobie znowu przyprawić, zobaczyć, jak to smakuje. Mm.
Bardzo dobre, ale jednak muszę dołożyć jeszcze z pół łyżeczki do łyżeczki soli. Doprawcie do swojego smaku, kochani, jest coś pysznego. Naprawdę piękne, zobaczcie, piękne danie. Ryba już gotowa. Krewetki również. Zobaczcie rybę. Rozchodzi się, ale jest soczysta, ale w środku nie jest w ogóle czerwona. Jest różowa, mięciutka i taka musi być. Spróbuję. Mm. Coś pysznego. Krewetki. Teraz spróbuję krewetki. Mm. Zobaczcie, soczyste, nie są suche. I takie muszą być. Jak Wam się spodoba? Jak można prosić o suby, o łapki? Będę się bardzo cieszyła. Odstawiamy na bok, żeby nam się tutaj nie gotowało dalej, ponieważ ta minuta, dwie, co tutaj postoi, już może Wam wyschnąć. Do takich delikatnych dań lubię bardzo ryż. I tak Wam pokażę teraz. Tu jest ten łosoś, krewetki. I tak to już wygląda. Z pomidorkiem. Kochani, będzie naprawdę coś pysznego. Zapraszam.